Nie używam telefonu.
Imprezuję.
Leniuchuję.
Poznaję świat, poznaję ludzi dookoła i odkrywam coś w sobie.
Na wakacjach często oglądam player.pl.
Leżę, śmieję się, piję drinki.
Przeżywam niepowtarzalne chwile.
Opalam się i lubię podrywać dziewczyny.
Imprezuję.
Robię dużo zdjęć.
Odpoczywam i piję drinki z palemką.
Jedzenia.
Opalania się i smarowania się przyspieszaczem.
Opalania się.
Rozpakowuję swoje rzeczy, podziwiam piękne widoki i medytuję.
Pierwszy dzień to bardziej odpoczywam i sobie tam chilluję.
Pójścia po drinka do baru i leżenie na plaży, nad basenem.
Wczesnej pobudki, jogi i ponapawania się widokiem.
Opalania się.
Robienia fajnych fotek.
Celebracji ze znajomymi.
Chyba od wybrania kąpielówek na basen i znalezienia dobrego leżaka nad basenem.
Znamy się?
Masz dziewczynę?
Patrz mi w oczy.
Seksownie idę krokiem kocicy i macham włosami.
Dawno nie podrywałem, bo mam dziewczynę, ale podrywałem kiedyś na różne sposoby, więc nie ma tutaj konkretnego tekstu.
Cześć piękna. Na przykład.
No dzień dobry, kochanie.
Ja raczej nigdy nie podrywam pierwsza.
Wydaje mi się, że nie zaczynam od słów, tylko wyczuwam po prostu klimat, wyczuwam sytuację i względem tej sytuacji działam.
Jem.
Imprezuję.
Imprezuję.
Poznaję siebie, dużo medytuję, opalam się, kąpię się w morzu.
Znaczy ja nie jeżdżę na wakacje, nie?
Odpoczywam, leżę, śmieję się, piję i uprawiam seks.
Dużo się śmieję.
Rozmawiam, dużo się opalam, dużo ćwiczę.
Dużo, dużo imprezuję.
Szaleję.
Śpię i dużo odpoczywam i dużo piję też różnych rzeczy.
No jak jest za gorąco.
Ciągłego podrywu.
Nudy.
Kiedy mam za dużo hałasu wokół mnie.
Znaczy, nie ma rzeczy, których ja nie lubię, nie? Złe warunki w pokoju, taki brud, zimna woda.
Myśleć o zmartwieniach.
Spiny.
Ludzi, którzy marudzą i narzekają.
Złego humoru.
Hałasu i nie lubię tego, jak jest dużo ludzi. Po prostu muszę mieć przestrzeń do tego, żeby odpocząć, żeby była cisza, oddychać świeżym powietrzem. Nie lubię zapełnionych kurortów, bo po prostu mnie to przeraża. Wolę już zostać w domu.
Papieru toaletowym.
Moich bliskich.
Pamiątkach.
Swojej pasji, o swojej pracy.
O telefonie i pieniądzach.
Na wakacjach zapominam o wszystkim, liczą się tylko wakacje.
Pracy, która czeka mnie w domu.
Krem jest filtrem.
O wyjeździe, bo chcę zostać jak najdłużej, czyli po prostu w sumie koncentruję się na tym, co jest tu i teraz.
Okularach przeciwsłonecznych.